Cześć, siemano, z tej strony ja, BIGOS. Yy, dzisiaj, tak jak zapowiadałem, chyba zapowiadałem w poprzednim odcinku, dzisiaj film informacyjny, w następnym odcinku już zaczynam następną cudowną serię. Właśnie, jaką serię? Już wam trochę podpowiedziałem na ostatnim odcinku. Yy, z czym to będzie związane? Nasza nowa seria będzie związana z Farmingiem Simulatorem dwudziestką, gdyż, yy, jak moi dłużsi widzowie pamiętają, próbowałem nagrać yy, starsze wersje Farminga, ale mi coś nie wychodziło. Po pierwsze, zaniedbałem serię, po drugie, nie pamiętałem, co robić, bo no... Oczywiście nie chciało mi się szczerze czekać, aż jakieś plony urosną, bo w dwudziestce jak się dobrze patrzy, to no szybciej to wszystko rośnie, może można sobie ustawić czas, bo dwudziestka dostała trochę tych update'ów już, no. Eee, aczkolwiek nie mówię, że starsze farmingi się mogą nie pojawić, bo mogą się pojawić, prawdopodobnie się pojawią, lecz na początku chcę nagrać to, co jest aktualnie w moich planach, to co myślę, żeby nie nagrać, aczkolwiek i tak nagram, bo farming to jest tak na spontanie niż cokolwiek planowane, a więc chcę najpierw nagrać coś zaplanowanego, tak z farmingiem dwudziestką. Eee, I po co robię ten film informacyjny? Robię ten film po to, żeby powiedzieć, że na początku naszej pięknej serii, yy, pierwsza seria, bo będą dwie serie z dwudziestki. <clears throat> Pierwsza seria jest taka, mamy, mo yy, mamy cash moda, że tak to nazwę, money moda, cash moda, jak, jakkolwiek kto woli to nazwać. Mamy osiem milionów na start, tam już mam przygotowane mniej więcej wszystko, posprzedawałem tamte maszyny i tak, bo nie chcę mi się tego tłumaczyć w następnym odcinku, jak już będziemy zaczynać tą piękną serię, więc tłumaczę wam tu. Eee, kupujemy średnie maszyny. Oczywiście niektóre będą słabe, niektóre mocne. Głównie chodzi mi tu o ciągnik i o kombajn, i na przykład o kultywator, siewnik, coś w tym stylu. Eee, naczepę może też jakąś średnią się zobaczy. Naszym celem jest kupić wszystkie pola. Oczywiście nie kupię wszystkich. Kupię te mniejsze i średnie, kilka średnich, nie wiem, z dwa, trzy średnie. Te największe, te duże zostawię na zarobienie. Tam chyba było jedno pole za milion, więc je zostawiam.
Kolejnym naszym celem, to już pewnie będę się powtarzał z tym. Naszym celem jest kupić najlepsze ciągniki, kupić ich dużo, kupić dużo kombajnów, wykoksić się, yy, kupić dużo zwierząt. Ze zwierzętami myślę, że nie będziemy zaczynać. Tą kasę jakoś się przeznaczy na pracowników, reszta jak zostanie. Myślę, że tam po kilka można by było kupić, ale to owce bardziej, myślę, się bardziej opłaca inwestować. Eee, I teraz tak. Naszym celem będzie zdobyć dziesięć milionów. Tak jak mówiłem, kupić najlepsze maszyny, kupić dużo zwierząt, mieć z tego zysk duży. Eee, I to chyba na tyle. Jakieś jeszcze plany możecie pisać swoje sugestie w komentarzach, co można, jaki cel jeszcze zrobić. Eee, następna seria, druga seria z farmingu. To będzie taki właśnie normalny gameplay, bez cash moda, po prostu od zera. Mamy tam te startowe maszyny i to jest wszystko. Eee, chcę robić takie dwie serie, bo myślę, że to może być ciekawe, bo jak można popatrzeć na YouTube'a, dużo YouTuberów zaczynało też właśnie z takim cash modem albo cashem, kredytem, wszystkim w farmingu, więc myślę, czemu by tak nie zrobić w farmingu dwudziestce, coś na telefonie, coś innego, coś nowego, jeżeli chodzi o mój kanał. Eee, skończyliśmy serię z Brawl Starsa, więc no, ale nie mówię, że skończono na zawsze. Kiedyś na pewno wrócimy do tej gry, aczkolwiek na razie trzeba ponagrywać to, co jak już mówiłem, mam w planach. Także tak. Eee, no, tak jak mówiłem, na początku będzie z cash modem, potem normalny gameplay, taki zwyczajny po prostu gameplay, bez niczego, startowe maszyny i to wszystko. No cele wiadomo jakie są, zbierać pieniądze, zbierać na lepsze maszyny, yy, kupić no, lepsze pola. I teraz tak, część z was, oczywiście wątpię, żeby się zapytała, ale powiedzmy, że część z was się zapyta, czy będą timelapsy, czy będą właśnie takie normalne odcinki z głosem. Będzie, będą tam timelapsy, będą odcinki normalne z głosem. Myślę, że na z cash modem będzie więcej trochę time, timelapsów, lecz nie wiem, wątpię. Czemu by nie ponagrywać z głosem w sumie, jakby nie patrzeć. Eee, mogę coś takiego zrobić, dlaczego by nie? To już są wasze sugestie, jeżeli ktoś by chciał, ale myślę, że tam z parę timelapsów też by się mogło pokazać. Yy, chciałbym od razu uprzedzić, że mój telefon, mimo że to jest, no nie nazwę tego nowym telefonem, bo dostałem go przed wakacjami, więc no.
Więc już swoje, swoje miesiące ma. Eee, nie jest on najlepszy, nie powiem. Plusy są, że jest duży, fajny, ale jest ok. Eee, ale nie wszystkie gry na nim chodzą dobrze. Farming na niskiej grafice chodzi jako tako. Czasami jest taka ścinka, za co bym chciał was przeprosić, oczywiście. Eee, I no właśnie. O to mi właśnie chodzi, żeby nie było pisania, że coś ścina, to wina nie nagrywarki, yy, do programu do montowania, coś w tym stylu. To tu chodzi o mój telefon, bo mój telefon nie jest najlepszy. Głównie chodzi tu o to, że nie wszystkie gry dobrze na nim chodzą, tak jak bym chciał mieć, <clears throat> takie jakbym chciał mieć wymagania. E, dlatego bardzo przepraszam, jeżeli będzie krótko, w sensie, yy, może krótko, cienko chodzić, w sensie ciężko. Tak dupy, że tak powiem. Bo no. Potem po farmingach mam zaplanowane poradniki. Poradniki, jak pobrać na przykład właśnie takiego farminga z cash modem, na przykład albo tą grę, co macie właśnie na filmiku. Z mo- y, po prostu. Y, Część z was może wiedzieć, jak to pobrać, część z was może umieć, ale nie wszyscy muszą umieć, nie wszyscy muszą wiedzieć, jak to zrobić. Dlatego warto takie poradniki zrobić. Y, następną częścią poradników chciałbym nagrać mm, Discord. Myślę, że najpierw Discord się pojawi. W zasadzie te będą pomieszane, nie? Poradniki jak poradniki, będzie po prostu pomieszane i takie tam. <clears throat> Potem bym chciał coś nagrać, coś, co już nie jest naprawdę modne, aczkolwiek chciałbym, żeby się pojawiło na moim kanale. To jest właśnie F N A F. Tak, dobrze słyszeliście, F N A F. Nie chciałbym zaczynać od... W sensie jedynkę chciałbym nagrać, aczkolwiek muszę się nauczyć w nią grać, bo nie za bardzo mi to wychodzi. Dwójka na sto procent się pokaże, trójka, nie wiem, i czwórka też nie wiem, czy się pojawi. Bo trójkę i czwórkę to ja w ogóle nie umiem przejść, więc wątpię, żeby się pokazało. Eee, I myślę, że będzie bekowo trochę na tej serii, bo no nie powiem, ja, ja nie jestem przyzwyczajony do rzeczy. Ja po prostu jestem taką osobą, która nie lubi horrorów. Eee, I zawsze na jumpscare'a będę miał, nie wiem, jakiś strach. Jeżeli usłyszycie puknięcie, to znaczy, że się podskoczyłem i mi telefon wypadł z rąk, więc no. Tak, chciałbym to też nagrać na telefonie. No i myślę, że można by było też Robloxa tam w jakimś czasie nagrać, ale to nie wiem. Potem spróbowałbym kompa jakoś swojego grata mm, ustawić do nagrywania i może by pojawił się Eurotruck, ale to już są marzenia na jakiś dłuższy czas, to już w przyszłości. Na razie mam w planach tego farminga, FNAFa, poradniki, no. Wszystko się okaże, jak to się ułoży na tym kanale, także no, wyczekujcie. Eee, tak jak dotąd nigdy nie prosiłem za suba, to naprawdę zasub- zasubskrybuj, mordeczko, może mi się to przydać, naprawdę. A ja wam dzięki za oglądanie. Widzimy się już w serii w farmingu. Trzymajcie się, miłego dnia.